Jak widzicie, Offmania to impreza dla całych rodzin. Mamy tu żony, dzieci, dziadków, babcie, ojców nawet i synów trochę. Wszystko jest. Pogubiłem się, w tą stronę kręcę kamerą. Jest pięknie. Mamy piąteczek przed południem. Ludzie zaczynają się gromadzić w namiocie, gdzie będą za niedługo wydawane paczki startowe dla kierowców.
Okay. But it's no rush. Just have to know.
Chyba muszę zrobić taki banerek, bo mojego brakuje. Tu rozstawiają się powoli stoiska, będziemy sobie kupić fajne rzeczy. Na przykład super gąbki od Crazy Crawler. Cyk. Thanks. Tu się szykują piękne skalowe akcesoria na sprzedaż.
Dwie kamizelki,
Tak. Zaraz przyjdę wydawać pieniądze.
Jakie chcesz?
To? O proszę, piękna awentura lisa z lisem.
Tak, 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 dokładnie.
Ciach. Nawet Fiat lisa z lisem. Bez lisa.
Tak, znaczy jest lis mały.
Tu jest, tu jest lis.
<laughs>
Tak jest. Idziemy dalej, o. Tu się lis rozkłada ze swoim kramikiem. Lisowy kramik, polecam wszystkim. Mam, używam, zachwalam. A tu szukuję modeliki do jazdy, proszę. Jak widzicie, pełen przekrój mamy i te, i gąsienice, i koła, i ciężarówki, i nieciężarówki. Ciach. Tu stoi moja fuszerka jedna z drugą fuszerką. Traxxasiki. Basher T R X cztery. I proszę, nawet driftery będą jeździły po skałach dzisiaj.
A pan gdzie tu podsłuchuje, proszę pana?
Ja nie wiem. To jest inwigilacja.
Teraz wam przyniosę dokumenty do podpisania.
Eee, to on dojedzie do Warszawy, ty. Dawaj, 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 dawaj! Próbujesz, czy się poddajesz?
Tam już jest
Tam już jest wygrzebany. Tam już jest wygrzebany.
Tam mój stoi.
Ambitny człowiek. Będzie walczył.
Muszę dojechać do linii.
Tak ci już nie zaliczę, bo się zatrzymałeś.
To szkoda kotłować. A może nie szkoda?
A bo to do momentu zatrzymania, czy...
Tak, do momentu zatrzymania tak naprawdę. Możesz pobawić chwilę, nie to już nie walczymy o żadne puchary, nie?
Nie? Aga, wracamy!
Ja nic nie wiem. Nie wiem, dobra. Tak, jedzie. No niech ci będzie, no.
I na obwodnicę poszedł i wraca.
Już się pali te.
E, chodź.
To jest fajniejsze niż ociągnięcie.
Nie, nie, spoko. O, to Błażej.
Dajesz, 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 dajesz. Dobrze, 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 dobrze. I przez bramkę, i przez bramkę. Dobra, bardzo ładnie. osiemnaście sześćdziesiąt sześć, jak na razie najlepiej.
Mogłem wziąć Mugena. <laughs> Mogłem wziąć Mugena.
Idziemy na drugą, chodź. Stawiasz się przed kamieniem, przed linią.
Bardzo długo, jak rozumiem.
To też na czas?
Też na czas.
Dobra.
Gotów? A, i tu jest dodatkowa opcja. Za dotknięcie piłeczki zaznaczam ci za każdym razem. Dobry? <laughs> Zaznaczam ci za każdym razem dotknięcie.
Mhm.
Czyli staraj się dotykać.
Okej.
Gotów? Start. Idź sobie jak najbliżej koło niego, żeby wiesz.
Pamiętaj, to jest sprint, nie maraton czy coś tam.
Tędy?
Tak, tak jak są piłeczki. Dobra, tu masz ciasno. Do mnie, do mnie skręcasz, tak, do mnie, dobrze. Ładnie idzie. No. Uważaj na mostek, bo można się ześlizgnąć na to.
I teraz tutaj. Dobra, wróciłeś jedną, ja już spróbuję to postawić, dobra, jedziemy dalej.
Wszystko jest, wiesz, nagrane, to tam się nic nie ukryje.
Nie ma lipy.
I przez linię startu przejeżdżam. Dobra, bardzo ładnie. jeden, dwadzieścia siedem, osiemdziesiąt sześć.
Ale czad. Będziemy jechali autobusem jak są w parku. Aga, ciesz się, że będziemy oglądać zwierzątka.
A starszyzna stoi, zobaczcie, on nic nie je, tylko stoi i pilnuje.
Tu są małe kuski, Bąku.
Widzę.
Tu obok mnie.
Kozy żyją na skraju wąwozów, to są, piszę na dole w opisie, że to kózki syryjskie, ale moim zdaniem to są północnoafrykańskie, niewielka różnica, ale jest. Żyją od zachodnich części gór Atlas aż po Liban. Także no a tutaj łanie podchodzą do nas, Asia, Basia i Kasia mamy trzy tak. Rozmawiałem z profesorem Kuzminem ostatnio, wybitnym specjalistą.
Ale biegnie.
To są muflony. To są, w moim rankingu to są zwierzęta numer dwa. Lubię ich niesamowicie. One, widzicie, w odróżnieniu od Daniela, to już
Ale są black metalowe.
Propsavera.
Dobrze. Opowiedz nam o tym niesamowitym modelu.
To jest, proszę ciebie, zabawka z Lidla. Taki piankowy szyb, szybowiec dla dzieci. Wsadzone są w sumie trzy serwa, regulator, silniczek malutki, tylko bardzo mało z drona.
Aha.
I to jest mój pierwszy samolot, który zbudowałem w tym roku w ogóle w życiu.
Aha.
I mówili, że do nauki się nie nadaje, ale, ale lata i naprawdę daje dużo, dużo frajdy.
Ja widziałem, że lata.
I jest tani, jest bardzo wytrzymały, jest bardzo wytrzymały.
Super. I to jest właśnie... O, i to jest właśnie esencja modelarstwa, moi drodzy. Robimy coś z zabawki z Lidla i zaczynamy zabawę w latanie.
Jeszcze mam troszkę pakiety, to może, może, może coś zrobię, a może się rozbije też, będzie ciekawie na pewno.
Od dinożarła.
Dobra, spróbujemy zrobić pętlę. To było spektakularne. Nie, może być, może być o drzewo? <laughs> O Jezu, dobra. Może wróci.
Tyle tak, żeby dało się go zdjąć.
On jest bardzo lekki i to będzie bolało, ała. <laughs> I bardzo reaguje mocno na wiatr, nie?
Mhm.
I właśnie mi się pakiet kończy i jak teraz nie wyląduje, to będzie, to będzie bolało.
Siadaj.
Na dinożaurze.
I <laughs> tak to wygląda. Brawo. Ale to jest ciekawe, bo on spadł, rozbił się. Ja wymienię pakiet i będzie latał dalej, chyba że mi się śmigło popsuło. O, trzeba będzie silnik wyczyścić. Zdecydowanie. Ale...
Jak prawdziwy samo samolot.
No to znaczy się nie było wybuchu, to nie jest fajne, nie?
<laughs>
Muszę iść, chyba będę musiał iść w ten, modele, yy, prawda, spalinowe.
Ja latałem właśnie z spalinowymi samolotami, dlatego się zainteresowałem.
No, jakby... Yy, Offmania wciąga w off-road, tak?
A na, masz na gumeczce. Offmania wciąga w off-road, dokładnie. Dobrze, powiedz, jak się nazywasz i skąd przyjechałeś?
O, silnik. Koza, Ruda Śląska, Śląsk.
Bardzo miło, kozą z Rudy Śląskiej.
Dziękuję.
<laughs> Dzięki.
Jechać, kurwa!
Jechać, nie pierdolić. No i znowu kurwa lis jest z tej strony. Przecież tu zdjęć ludzie nie robią.
Będzie mi na YouTube.
Będzie, będę na YouTube?
Będziesz na YouTube.
Staram się jak najwolniej.
Pięknie.
Linę tyle chyba mam.
Jak coś, to ja z tyłu też wam wyciągnę.
Ja się nawzajem pozapinają i tyle będzie. Jeszcze nie, czekaj, jeszcze na razie jest tylko jeden model wujku.
No, maleńki.
Nie, nie, nie. Dobra, jakie misiaczki, ja pierdolę. O Jezus, dobra, to będzie bolało, nie?
No i co?
Ale jaki fajny wykrzyk złapałeś.
No Bartek, nie zsuwaj mnie.
W ogóle jako jedyny przejechałem tam e, na tych zamkach. E, bez gleby.
No i jest na kole.
Nie, na dół trzeba. To z góry na dół może powstać.
Mówią, że w młodości najtrudniejsze jest pierwsze pięćdziesiąt lat, a później to już z górki. Zaraz zobaczymy. R C Nerds w akcji. Dobra, to powiedz nam jeszcze, ile masz lat i jakim jedziesz modelem?
<laughs> Nie powiem.
A jakim jedziesz modelem?
Niektórzy mówią, że jest czerwono-niebiesko-biały, ale ja nie widzę kolorów.
A.
Robię zawsze to na słuch.
Czterokołowym.
Maluję na słuch zawsze.
I to jest, o ile się nie mylę, komoda, tak?
Komoda.
Proszę bardzo. Dodatki niedługo dostępne na Shapeways.
O kurde. Stanął.
Antenki nie masz tak nisko?
No możliwe.
Ktoś się popisał.
Co jest? Zgas?
No.
No.
Nie godo.
Zgasł mi silnik.
Wtyczka za mokro pewnie.
Tak? Tu dobrze wjeżdżam? Nie.
Dobrze. I w lewo. Jest też wersja dla frajerczyków obok.
O nie, o nie, topi mi się.
Wyjąć ci? Ja mam nie, nie, nieprzemakalne buty, to łatwiej.
O, dobra, okej, dzięki.
Trzymaj.
Działa? No, też mi nie działa już.
Udało się to Bronco, nie? Traxxasowi. No to zawsze przed kamerą się kaszani, normalne. Takie. Zmontujemy tak, że będzie dobrze. Pięknie. Skalowo, wile, skalowo. <laughs> Najładniejsza awentura na zawodach. Oto właściciel, też niezły przystojniak.
Rudy.
Najlepszy. <laughs> Jesteś u, jesteś u pani.
Jestem u pani, trudno. Przyjechałem. A tu gdzie mam jechać, przepraszam bardzo, jak?
Yy, tędy, tu.
Mhm.
Proszę, jak Park Jurajski.
Radzi sobie bardzo przyzwoicie.
Fajnie wygląda.
Przez to, że kółka ma takie wysokie. Wszyscy mówią, zmień, zmień na mniejsze, bo, bo tego, bo będzie bardziej skalowo wyglądał.
Da. R C Kileł, jak się bawisz?
To bardzo dobrze.
Co ci się podoba najbardziej oprócz mnie?
Eee, teren i ilość uczestników.
Mhm. No i super. Czym jedziesz? Opowiedz nam jeszcze szybko.
Aksjalem.
Z największym przelotem w Polsce.
Tak.
Tu jest ten axial. tysiąc dwieście motogodzin bez remontu.
Gdzie jest trasa?
Nie wiem.
No, zamykaj oczy.
Dobra, gotowe. Zamykam.
Delikatnie rusz. I jedź powoli. Trochę więcej gazu daj. Teraz maksymalnie w lewo. To w prawo. Eee, w prawo.
Maksymalnie?
Tak, tak. I prostuj koła. Bardzo dobrze. Teraz skręć maksymalnie w prawo. Jedź, jedź, jedź. Prostuj koła. Troszkę w lewo. Prostuj. Super. Teraz zakręć maksymalnie w lewo. I jedź tak. Prostuj. Troszkę w lewo jeszcze. Dobra. Zakręcowywujesz w lewo maksymalnie. Prostuj koła. Troszkę w prawo. Jeszcze, jeszcze mocniej w prawo. Dobra, zwolnij. I wyprostuj koła, super. Delikatnie w lewo. Super, prosto. Teraz dajesz ostro w lewo, maksymalnie. Jeszcze, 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 jeszcze. Cały czas w lewo maksymalnie. Prostuj. Delikatnie w prawo. Jedź, bo na korzeniu się zaczepiłaś. Dobra. Troszkę w lewo. Stój, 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 stój. Koła maksymalnie w prawo. Cofnij trochę. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Dobra, wyprostuj koła. Troszkę, max skręć w lewo, może jednak. O, i jedź. Dobra, wyprostuj koła. Troszkę w prawo. No i jedź. Bo przez korzeń przejeżdżasz. Dobra. Kręcisz maksymalnie w lewo teraz. Wyprostuj koła. W prawo, maksymalnie. Dobra, wyprostuj. No i trasa przejechana, brawo. Podobało ci się?
Tak. To było ciekawe całkiem.
No i super.
No i tak, moi drodzy, w telegraficznym skrócie wyglądała Offmania dwa tysiące dwadzieścia. E, oczywiście te kilka ujęć nie jest w stanie oddać klimatu, jaki tworzy niemal dwustu uczestników i pasjonatów modelarstwa. E, no i mówię wam z czystym sumieniem i z ręką na sercu, że moim zdaniem jest to impreza, która powinna być obowiązkowym punktem kalendarza, e, każdego pasjonaty modelarstwa kołowego i nie tylko w Polsce. No. Jeszcze raz oczywiście bardzo dziękuję organizatorom, e, za to, że, e, możemy się tak świetnie bawić co roku, e, naszymi autkami na pilota.
I wam dziękuję również, widzowie moi drodzy, za obejrzenie tego materiału. Jeśli oczywiście wam się podobało, dajcie łapkę w górę. Jak wam się nie podobało, to tego nie róbcie. Napiszcie w komentarzu, co byście poprawili. Napiszcie w komentarzu, co wam się najbardziej podobało na tegorocznej Offmanii. Eee, jeśli tego nie robicie, to bardzo was zachęcam do subskrybowania kanału. To w jakiś tam sposób zawsze motywuje do nagrywania częściej i robienia większej ilości filmików. Eee, no. A ja tymczasem idę dalej z pieseczkiem na spacerek, a e, w międzyczasie zaczynamy już sobie powoli odliczanie do przyszłorocznej Offmanii. Trzymajcie się, pa!